Czeka nas zaciekła rywalizacja. To piąty mecz rozgrywek grupowych.
Ogromne emocje, olbrzymie oczekiwania. Proszę popatrzeć na zawodników i ich skupienie.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Zameldują się na boisku w nieco zmodyfikowanym ustawieniu 4-4-2. Co dokładnie planują?
Trener chce zabezpieczyć środek pola i dlatego cofnął jednego ze środkowych pomocników, a drugi chyba nie dostanie.
Próba odebrania piłki kończy się faulem i upomnieniem od sędziego. Blisko pole karne. Strata w ataku. Renato Sanches. William Carvalho. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na... João Mario! Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Gramy, gramy, taka jest decyzja arbitra. Krystian... Sędzia postanowił wstrzymać grę. Nie ma już na boisku kontuzjowanego gracza. Zaraz mecz zostanie wznowiony rzutem sędziowskim. Robi się niebezpiecznie. Strzela! No, pokazał cały swój kunszt bramkarski. Ryzykowna, ale udana interwencja. Blisko pole karne, może strzelać. Gwizdek, rzut wolny. Dobrze to przechwycił. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Przeskoczył i nie udało się rywalowi odebrać mu piłki wślizgiem. Już blisko pola karnego. Adrien Silva! No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły. Gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Idealne przyjęcie, można powiedzieć wzorcowe.
Nani. Jest przejęcie i mają szansę. Ależ akcja! Z tego podania może... Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Niezły pomysł, ale nie udało się. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Guerreiro. Przeciwnicy przejęli. João Mario. Spójrzmy, Portugalia przed szansą. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Interwencja i decyzja sędziego. Czekamy. Teraz Cristiano Ronaldo. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Uderza! Ale... Pusta bramka, strzał i sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Szansa po strzale głową. Pepe! Piłka opuściła boisko, za chwilę rozpoczęcie gry od bramki. Cedric. Piłka wyszła na aut. Już grają, rozpoczęli z autu. Blisko pole karne. No, kto przejmie tę piłkę? No, będzie gol? Gdyby trafił, szczęście i prowadzenie w tym meczu było blisko. João Mario. Świetne, prostopadłe podanie. Ma trochę miejsca na strzał. Cristiano Ronaldo. Jest bramka! Prowadzą, brawo! Popatrzmy, Jacku, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom.
1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo teraz. No, już blisko pole karne. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 4 minutes added time.
Cristiano Ronaldo. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. W ostatniej chwili przejęli. Pierwsze cztery. Jacku, jak do tej pory bardzo emocjonujące rozgrywki, prawda? Rozpoczyna się właśnie druga połowa meczu piątego dnia rozgrywek. Do końca fazy grupowej pozostała już tylko jedna runda spotkań.
Zgadzam się, to jest fascynująca grupa. Końcówka spotkania powinna być bardzo ciekawa.
No, nie mogą się przebić. William Carvalho. Adrien Silva. Portugalia w natarciu może być groźnie. Zaryzykował, ale z ogromnym wyczuciem przejął piłkę.
Fantastycznie sobie poradził, prawdziwa klasa.
I głową skierował piłkę do partnera. Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Już blisko pola karnego. Przechwyt, ale nie opanował. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Nani! Świetnie. Poprzeczka ratuje od straty bramki, ale piłka wraca na boisko. Będzie rzut rożny. No, kto przejmie tę piłkę? Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Ronaldo strzela! Nie ma gola, poprzeczka, piłka nadal w grze. 15 minut drugiej połowy już za nami. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Oddaje strzał! Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. No, szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmiany.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać.
Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się.
No, może być groźnie. Akcja zatrzymana. Guerreiro. No, nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Ach, szkoda, strata. Robi się niebezpiecznie. Do końca meczu jeszcze 20 minut. No i Cristiano Ronaldo. No przed nami statystyki dotyczące posiadania piłki.
I widać, że nikt tu nie ma przewagi. To się zgadza.
Adrien Silva! Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Dośrodkowanie w pole karne. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu.
Substitution for Portugal. Coming off the pitch, number 10, João Mario.
Trener, jak widzimy, zdecydował się zmienić tego piłkarza, ale naprawdę pięknie się pokazał w tym spotkaniu.
Number 23, Adrian Silva.
No, tu możemy mieć kandydata do zawodnika meczu.
And number 17, Nani. Coming onto the pitch, number 9, Andrew.
Cedric.
Number 15, Andreas Gomez.
Szkoda, że nie opanował tej piłki.
And number 20, Quaresma.
Sędzia stosuje... Sędzia przerywa grę. Rzut wolny. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Atak Portugalii. No, dobry odbiór po stracie piłki. Zapowiada nam się niezwykle ciekawa końcówka. Wszystko jeszcze się może zdarzyć. Teraz Cristiano Ronaldo. Patrzę na sędziego, pokazuje grać dalej. No, już blisko pole karne.
Please give a Round of applause for today's man of the match, number 7, Cristiano Ronaldo.
Renato Sanches. Dobrze, przebił się. Cristiano Ronaldo świetnie interweniuje. Jest szansa na wrzucenie z autu w pole karne. Ważne przejęcie piłki, bo mieli rywale szansę na bramkę.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Blisko już do bramki. Dobre to prostopadłe podanie. 1-0. Tak kończy się ten mecz. Skromne zwycięstwo, ale wygrana. Ależ mecz! Wszyscy kochamy.